Wraz z wyjściem Yuzuhy każde wasze party pod anomalii dostaje boosta. Jest typowym supportem dokładnie pod ten typ agenta, czyli właśnie anomalii. Także jeżeli macie już takie postacie jak Miyabi, Vivian, Burnish czy chociażby Jane, Yuzuha jest zdecydowanie dla Was. Ale zanim przejdziemy do tego, jak ona działa, jeżeli chcecie więcej materiału z zenless Zone Zero, to dajcie znać w sekcji komentarzy, hitnijcie subskrypcję na YouTubie oraz łapeczkę w górę, no i dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego z materiałów. No i wbijajcie na streamy, linki w opisie. Yuzuha to agent rangi S z elementem fizycznym, należąca do specjalności wsparcia oraz do frakcji Spook Shack. Yuzuha korzysta z cukierkowych punktów, dzięki którym będzie pomagać budować anomalii szybciej oraz będzie dostosowywała rodzaj anomalii do osoby, która striggeruje efekt. Jak go striggerować? Właśnie wystarczy kliknąć jej naładowany specjalny atak, czyli skill. W momencie aktywacji otrzyma ona dwa cukierki, rzuci bombę na przeciwnika, dzięki czemu wejdzie on w stan Sweet Scare. Zmiana postaci od razu po rzuceniu naładowanego Special Attack aktywuje Quick Assist, co zaskutkuje Yuzuhą, która off-field zaatakuje przeciwnika, pomagając podnieść właśnie poziom anomalii, dostosowując się pod dany element. Dodatkowo po użyciu naładowanego Special Ataku lub ulta całe party dostanie do pomocy Tanuki, który zapewnia wzrost ataku równy czterdziestu procent początkowego ataku Yuzuhy oraz do maksymalnego wzrostu sześćset punktów i zwiększa obrażenia zadawane przez osoby objęte efektem o piętnaście procent przez czterdzieści sekund, a powtarzające się aktywacje resetują czas trwania. Dodatkowo, jeżeli w waszej drużynie znajdzie się inna postać anomalii lub jest z tej samej frakcji, to nadwyżka stu punktów Anomaly Mastery Yuzuhy będzie przyczyniać się do szybszego wzrostu anomalii podczas walki maksymalnie do dwudziestu procent oraz do wzrostu załadowanych obrażeń efektu Disorder również do dwudziestu procent więcej. Maksymalne buffy Yuzuhy są osiągalne do dwustu punktów Anomaly Mastery. Gameplay Yuzuhy jest bardzo prosty, bo na początku walki Yuzuha dostaje trzy cukierki, a po użyciu naładowanego specjalnego ataku, czyli skilla, kolejne dwa oraz nakłada na przeciwnika efekt Sweet Scare. I to pozwoli wykonać tak zwany Quick Assist, który natychmiast aktywuje akcję Yuzuhy, która dostosuje anomalii do ostatniej użytej anomalii postaci, pomagając w naładowaniu. Yuzuha będzie jadła co osiem sekund te cukierki i wykona akcję podczas atakowania aktywnym agentem. A w tym samym czasie jej Tanuki zapewnia nam wcześniejsze wspomniane buffy. Proste, proste. Jej sygnaturka daje energię oraz gdy używacie naładowanego skilla lub ulta, to jej Anomaly Mastery zwiększa się o trzydzieści punktów, a gdy zjada cukierki i wykonuje off-field ataki, to całemu party zwiększa się Anomaly Proficiency o sześćdziesiąt punktów. I to wszystko na czterdzieści sekund.
Jeżeli nie posiadacie sygnaturki Yuzuhy, to możecie użyć Kaboom the Cannon A-rankowy na pięciu gwiazdkach, Weeping Cradle, brońka Astry też się zda, Unfettered Game Ball, czy z B-rankowych e, Reverb Mark dwa. Z dysków to widziałam, że głównie wybiera się Astral Voice cztery części i w Patience Melody dwie części. To jeżeli chodzi o y, substaty i staty, no to tutaj już wiecie, że Yuzuha skaluje się z atakiem na szóstym dysku Anomaly Mastery. Substatów, no to atak procentowy, Anomaly Proficiency, kolejność ulepszania skilli, no, no to tu mamy Basic, Ult, Skill, Assist, Dodge. W takiej kolejności. Mniej więcej. No i teraz jej oczywiście kopie. Na pierwszej Yuzuha zdobywa trzydzieści punktów energii, kiedy tylko wchodzi na pole walki na początku. W Investigation Zone Mode ten efekt może zostać striggerowany raz na sto osiemdziesiąt sekund. Przeciwnicy, którzy posiadają na sobie efekt Sweet Care, mają zmniejszone odporności na wszelkie elementy o dziesięć procent. Buffy z anomalii damage'u i disorder damage'u z jej dodatkowego skilla są zwiększone o sto trzydzieści procent. Kiedy Yuzuha użyje ulepszonego skilla oraz ulta i trafi przeciwnika, to cały party będzie miało zwiększone obrażenia od budowania anomalii o piętnaście procent oraz ogólny damage też zostanie zwiększony. I to będzie trwało przez czterdzieści sekund. Jeżeli użyjecie ciężkiego ataku, który trafi przeciwnika i jest on niezestunowany, to striggeruje chain attack. Striggerowany chain attack będzie miał dużo większą redukcję na przerwania, a Yuzuha też zdobędzie dodatkowy punkt cukierka oraz cooldown na jej basic attack zostanie zredukowany o dwadzieścia pięć procent. No na trójkach to tutaj dostajemy po prostu plus dwa do levelowania basica, dodge'a, assist i specjalnego ataku oraz ulta. Na czwartym ataki, które będzie zadawała Yuzuha, te off-fieldowe, zostaną zwiększone o trzydzieści procent, a budowanie anomalii zostanie również zwiększone o dwadzieścia procent i striggeruje Quick Assist, kiedy y, uderzy właśnie tym przeciwnika. Piąteczka to też plus dwa kolejne do levelowania skilli, Basic, Dodge, Assist, Special Attack oraz Ult. Na szóstej kopii, tak pokrótce, Yuzuha wzmocni waszą drużynę i zada duże obrażenie, wykorzystując y, te punkty cukierkowe do ładowanych ataków. Trafienia wzmacniają disorder damage dla całej drużyny i mogą wyzwalać dodatkowe efekty. I podczas ładowania jest w stanie automatycznie unikać ataków i kontratakować, także bardzo spoko sprawa.
Jeżeli chodzi o teamy, no to tak jak już wcześniej wspomniałam, generalnie ona no najlepiej będzie działała, wiadomo, z nadchodzącą postacią Alice, która będzie w drugiej części obecnego patcha. No i dodatkowo będzie można użyć również ich Bangboo, bo ich Bangboo potrzebuje właśnie dwóch postaci z tego, z tej samej frakcji. Ale jeżeli nie będziecie posiadać Alice, no to każda tak naprawdę postać anomalii, jak Miyabi, Jane, Vivian, Burnice, tych postaci anomalii jest naprawdę sporo, będzie można ze sobą zestawić. Także to tyle. Dzięki za obejrzenie tego materiału i trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!